Jan Kochanowski Treny Tren dziewiąty Kupić bycie mądrości za drogie pieniądze, która, jeśli prawdziwie mienią, wszystkie żądze, wszystkie ludzkie frasunki umiesz wykorzenić, a człowieka tylko nie w anioła odmienić, który nie wie, co boleść, frasunku nie czuje, złym przygodom nie podległ, strachom nie hołduje. Ty, wszystkie rzeczy ludzkie, masz za fraszkę sobie, jednaką myśl, tak w szczęściu, jako i w żałobie, zawżdy niesiesz. Ty śmierci na mniej się nie boisz, bezpieczna, nieodmienna, niepożyta stoisz. Ty bogactwa nie złotem, nie skarby wielkimi, ale dosytem mierzysz i przyrodzonymi potrzebami. Ty okiem swym nieuchronionym Nędznika upatrujesz pod dachem złodzonym, A uboższym nie zajrzysz szczęśliwego mienia Kto by jedno chciał słuchać Twego upomnienia Nieszczęśliwy ja człowiek Którym lata swoje na tym strawił Żebych był ujrzał progi Twoje Terazem nagle z stopniów ostatnich Zrzucony i między międzyinsze Jeden z wiela policzony.